Dzisiaj warunki polowe, jesteśmy na budowie u zaprzyjaźnionego inżyniera. Adam Penger skończył Politechnikę Białostocką, ale on ma niebywały fach w ręku i czynnie, aktywnie uczestniczy w swoich budowach. Dysponuje w ogóle bardzo bogatym zapleczem sprzętowym, no między innymi zainwestował teraz w systemy szalunków, jedne ma już od kilku lat, teraz kupił zupełnie nowe. I dzisiaj się specjalnie wprosiłam na budowę, bo to jest taka specyficzna budowa, to jest dużo betonowania, dużo zbrojenia, dużo właśnie tych szalunków, tych systemów, które, które on wykorzystuje, i te starsze, i te nowe. I specjalnie przyjechałam po to, żeby to nakręcić i żeby Wam na żywo pokazać, jak to wygląda, ale zaraz znajdę pana Adama, okabelkuję go, okabelkuję go mikrofonem i on nam wszystko sam opowie, także zostańcie z nami.
Zaraz.
W Krzyżulcach, dobra, po kolei, co my tu mamy?
No akurat mamy taką fajną konstrukcję, że tu będą duże przeszklenia i mamy trochę słupów do wylewania i trochę tutaj będzie, tu już po prostu, po prostu chcemy trochę szybciej, no po prostu takie słupy robimy szybciej i, i się też tak nie boimy z laniem, nie?
Czyli wykorzystujemy potencjał po prostu tych, tych systemów. Mhm.
To będzie dos- Drugie, że musimy tu wyznaczyć długą linię na kilku słupach i żeby była też równa, nie? Także korzystamy z wypór pionujących. Możemy sobie idealnie wypionować słupy, zrobić linię i w tym celu właśnie te podpory, to nie są podpory, podpory mamy w stropach, to są podpory pionujące. One działają, że możemy wykręcić, jak zarówno wysunąć, jak i wciągnąć z powrotem szalunek. Jeżeli nawet nam się pochylił za bardzo w tamtą stronę, możemy pokręcając z powrotem go przyciągnąć w tą stronę i nie będzie powodowało to później żadnych ruchów. Zostaje w tej pozycji, jakiej jest. Nawet po wylaniu jeszcze możemy szybko zrobić korektę, jeżeli by coś się stało. Możemy naciągnąć górą sznurek i wyrównać jeszcze linię za pomocą tych podpór pionujących.
One są tu przymocowane, tak, do ziemi.
Tak, one są przymocowane za pomocą kołków do betonu. Także tutaj także, żeby nam po prostu też szalunek i ściana się nie pofalowało, są zastosowane tego typu rodzaju, tego typu prostownice, tak?
I co to jest prostownica?
I prostowni, tak, tak, takie usztywnienia, ono prostuje nam szalunki, bo tu mamy jeden szalunek, tam kolejny.
Usztywnienie jakby, tak, tej ścianki. Mhm.
No mog-, mogłoby powstać nam taka jakby fala na szalunkach, a nie chcemy mieć ściany w tej jakiego wężyka, no to zakładamy w ten sposób prostownicę, wysztywniamy tą ścianę i prostuje ona nam szalunki.
Ja wiem, że to dla inżynierów na różnych dużych budowach to pewnie są tematy znane i pan to wszystko też świetnie wie, natomiast na domkach to jest coś w ogóle rzadko spotykanego.
Tak, ale, ale na domk już nie, no po prostu my też idziemy już za duchem czasu, po prostu te konstrukcje na domkach no zaczynają być już takie dosyć coraz ciekawsze.
Naprawdę to...
Gdyż technologia nam na to pozwala, tak? No i niestety, no trzeba inwestować w technologię, żeby robić coraz fajniejsze, ciekawsze budynki.
Wychodzi na to, że, że nawet szybciej wyjdzie nam wybetonowanie, zaszalowanie, wybetonowanie, zazbrojenie niż murowanie tego wszystkiego.
No szybciej. Tak. Zresztą też duża, duża, duża część klientów zaczyna chcieć mieć ściany tego typu, że trochę betonu, taki beton architektoniczny, industrialne wykończenia i jednak to powoli może nas wspomóc w takich pracach, tak?
No nie mówiąc o parametrach, tak?
No bo niestety no szalowanie tego typu ścian z desek, no to już jest trochę nie ten, nie ten czas i nie te koszta.
Nie no, to jest parę tygodni roboty w ogóle.
Lepiej jest zainwestować pieniądze w sprzęt.
Zgadza się.
No i tak możemy zobaczyć. Później będziemy mieli kolejne przeszklenia.
A są jakieś wytyczne, co ile to podpierać, albo iloma tymi wyporami, czy, czy to tak na oko?
Producenci za-, zalecają, ma-, mamy w, w płytach szalunkowych, w tego typu deskowaniach są specjalne otwory przewidziane, co ile ma być ściąg założony.
Jasne.
Tylko tu mamy, to są szalunki lekkie, bo na dużych budowach, tak jak pani Karolina wspomniała, tam są trochę cięższe jeszcze szalunki montowane dźwigami. To są typ lekki do, do ręcznego montażu, tak, dedykowany. Ale one też nie mają tak wytrzymałości, no, jak w tych, tych dużych na, na blokach, tak, bo tam możemy lać ściany trzymetrowe, ale grubości czterdzieści centymetrów. To jest trochę inny rodzaj usztywnienia szalunków. No takie drobne szczegóły, no, ale jednak istotne. No, wytrzymałość tamtych szalunków jest dużo większa, no można większe ściany, no i szybciej się też przekłada, tak, jest dużo szybszy system.
Średnica robi wrażenie. <laughs> A jeszcze tu, bo to wspominaliśmy wcześniej, ale powtórzymy, że beton jest wszędzie
Wszędzie beton na fundamenty, bo fundamenty były żelbetowe i ze względu na to, że jest bardzo dużo ilość ścian lanych, wykotwień i słupów, to myśmy zastosowali betony wodoszczelne z dodatkami, tam mamy W osiem, W dziesięć, W dwanaście, tego typu betony wodoszczelne mamy i po prostu od razu na fundamenty z tego korzystaliśmy i teraz wszystko, ten beton, który zalejemy w słupach i w ścianach, żeby po prostu nie mieć później tego kapilarnego podciągania.
i na słupy też to idzie, tak?
Możemy też zastosować szlam, zaraz pokażę, że można różnego rodzaju właśnie szlamy stosować, mineralne. No, błędem jest, jak nieraz na forach pokazują, że nabijają jakąś tam papę, no tak się nie robi, no niestety nie.
Warstwy rozdzielającej nie robimy pod słupem.
To te warstwa rozdzielająca, tworzą się przeguby, to nie o to chodzi. A więc, no i teraz przy, przy laniu tych słupów wyżej będziemy też korzystali z betonu W dwanaście, żeby po prostu też mieć święty spokój, że są słupy zabezpieczone, jest ciągłość konstrukcyjna zacho-, zachowana, także tego typu beton będziemy stosowali do wszystkich tych słupów tutaj, i tych, i tych szalowanych sklejką, i tych szalowanych tutaj tymi systemami. Wszystkie te rzeczy będą właśnie w ten sposób robione.
Akurat pani Karolina nie była, jak skręcaliśmy siatki, ale to tak samo jak technologia. No, technologia robi swoje. Kiedyś no, bawiliśmy się w tymi Y-kami, kluczykami, kręciło się te, a teraz po prostu jest strzał, jest przykręcone. Jest strzał, jest przykręcone. No po prostu, no, no technika robi swoje, także no staramy się jednak iść trochę z duchem postępu. To nie jest też nowość jakaś na rynku, bo to narzędzia są długo stosowane, tylko po prostu też z biegiem czasu cena ich zakupu robi się teraz bardziej atrakcyjniejsza, no bo relatywnie nasze zarobki mimo wszystko idą do góry, a narzędzia, no, nie na nasze, no wszystkich zarobki generalnie idą do góry, no chociaż teraz w tym nowym ładzie niekoniecznie.
No tak, to gdzieś wasze zarobki. <laughs>
My mamy coś takiego.
Ile tam jest nawinięte tego drucika?
No mamy coś takiego, takie szpulki są nawijane. Yy, przeliczyli.
Bo to jest ciągły drut, tak? Ona sobie ucina go sama.
Tak, to on, on osoba obcina sobie sama, zakłada się taką szpulkę. Kiedyś testowaliśmy na stropach. Na stropie wychodzi nam, że dwa złote do metra kwadratowego stropu kosztuje nas drut, czyli naprawdę jeżeli strop e, ma sto metrów, to jest dwieście złotych taki drut, czyli łatwo sobie policzyć, że naprawdę człowiek nie warto, żeby się klęczał na tych kolanach i się bawił tym Y.
No to ma sto metrów, to jest dwieście złotych, tak? Drutu. Mhm. Tak jest.
Tu mamy fragment przygotowany otworów zrobionego na drzwi, bo tu będziemy mieli w ścianie drzwi akurat do wejścia, także później będziemy mogli zamykać ten, ten, ten szalunek i, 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 i tak to będzie.
Tu będzie zamknięty z tej strony, tak?
Tak, oczywiście też na szalunku mieliśmy zaznaczony, tam chłopaki przenosili sobie, bo jest reper na ścianie zrobiony i jest też yy, przeniesiony reper do, do, na szalunku i zaznaczyli sobie oczywiście, jeżeli drzwi mamy dwieście dziesięć, to od repera sto dziesięć jest góra betonu i na pewno nikt nie będzie musiał obcinać drzwi, bądź tam doklejać pięć centymetrów styropianu, bo otwór jest za wysoki.
Tak samo.
Sklejka jest wymienialna w tym wszystkim, tak?
A, czyli zostają, zostaje konstrukcja stalowa, a sklejeczkę wymieniamy.
Konstrukcja zostaje, sklejka, skle, sklejka jest na nitach, można rozwiercić nity. Tak naprawdę sklejkę możemy przełożyć po, po jakimś czasie, rozwiercić nity i obrócić ją na drugą stronę.
I nadal będzie ok.
I nadal będzie, no i później to już będzie ostatni raz i wtedy są firmy, które się zajmują też renowacją i czyszczeniem szalunków oraz remontem sklejki. Taki można oddać do takiej firmy i po prostu wymieniają sklejkę, robią na obrzeżach silikony na nowo. I jeżeli się dba, no to nic się nie powinno dziać, tylko jest kwestia wymiany sklejki. No ale jak ze wszystkim, nie ma idiototwornych rozwiązań. Super. A generalnie piętnastego marca robiliśmy tutaj wykop.
A mamy końcówkę kwietnia.
No.
Nawet nie, bo to właściwie to miesiąc święta jeszcze w to weszły, tak? Nie, no raz, dwa, ja wiem, że wam to się robota w rękach pali, to wiem, że tak się umawialiśmy tu na spotkanie, jak wykop był, że, że zaraz strop mnie zastanie tutaj na budowie, tak jest.
Tak, no i w soboty, niedzielę. Tak, że no niestety, no ale zdążyliśmy.
<laughs>